W końcu rozkręcił, ale Jana była trochę spięta. Proszę Państwa, mamy jeszcze dwie pary z tego, co zauważyłem. Kto jeszcze nie tańczył? Zostańcie, zostańcie z nami. Halo, halo. Ej, długowłosy, chodź tu. <laughs> Jedna para i jeszcze jedna para chyba nie tańczyła, prawda? Tak, czyli Karolina i Kuba to będzie pierwsza para. Chodźcie na środek już teraz. Karolina i Kuba, chodźcie do nas. Karolina i Kuba to para, która kocha się, to widać. Ona wysoka, piękna, naprawdę piękna. On facet z klasą. Podczas tego utworu na pewno pokażą klasę. Zatańczą dla nas rock and roll. Jedziemy. Kuba, dawaj. Jezu, ej. No, no, no. Kuba, podpuszczaj ją trochę, podpuszczaj. No Kuba, dawaj, czadu. No, no. To był Kuba i jego boska partnerka. Zapamiętajcie, tańczyliście dla nas rock and roll. Zapraszam na wasze miejsca. Fajne masz buciki. Jak ty na takich wysokich butach możesz chodzić, kurczę? O, kobiety sobie radzą. I ostatnia para, która nam pozostała, proszę Państwa, dla tej pary mamy specjalne zadanie, tak zwane special mission. Zatańczą dla nas już za chwilę coś niesamowitego. Ja idę teraz do nich, chodźcie ze mną, idziemy. Ona wiem, że... Ona wiem, wiem, że zna się na pieniądzach, dobrze. Liczy je na co dzień w B G Z w Szamotułach. A on, facet, który potrafi nalać każde paliwo do twojego baku. Czy to ropa, czy to benzyna, to wszystko może być w twoim baku. Zapraszam was na środek, chodźcie. Powitajcie oklaskami parę numer osiem dzisiejszego konkursu. Właściwie dziewięć już chyba. Dziewięć, para numer dziewięć. Jeszcze nie wiedzą, co ich czeka, powiem tylko tyle. Czy jesteś zdolna i skora zrobić dla państwa młodych wszystko, prawie wszystko?
Myślę, że prawie wszystko.
To cieszę się bardzo, dziękuję. A ty, jako ten nalewacz paliwa, <laughs> specjalista od benzyny nie tylko, czy zrobisz dla pani młodej wszystko?
Prawie nie.
Czyli oznacza to prawie tak. Musicie nas podczas tego tańca przekonać, że jesteście najbardziej czaderską parą na sali. Ja wiem o tym. Wiem, że ty go podpuścisz, a ty, znam cię na co dzień, wiem, że jesteś dzikus, niesamowity. Możesz teraz pokazać, jak wielką klasę stanowisz, jak jesteś tancerzem, jak jesteś zawadiaką i rozrabiaką weselnym. Proszę Państwa, ta para zatańczy dla nas ponownie gorącą brazylijską sambę, ale podczas tej samby musisz nam pokazać, że jesteś naprawdę genialny. Prowokujcie się, rozbierajcie, rozrywajcie koszulę, przekażcie wszystkim energię tego wesela. Tańczą dla nas ostatnia para konkursu, uwaga! Wow!
Małgorzata i Michał tańczą. A może nam pokażesz klatę trochę, no? Michał, dawaj. Fajna, fajna. To jest gorąca samba.
Shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it till you try to do that conga beat. It's the rhythm of the island, and I got sugar cane so sweet. But if you want to, to that conga, you gotta listen to the
No, proszę Państwa, Michał, Małgorzata, wielkie, wielkie brawa. Nie była to jeszcze tak gorąca samba, jak jesteśmy przygotowani, ale proszę Państwa, teraz wszystko w rękach gości tego wesela. To Państwo wybierzecie zwycięzcę konkursu. Ten zwycięzca konkursu razem z babcią Staszką <laughs> wyjeżdża już w poniedziałek naprawdę w towarzystwie księdza Bartka, jak pamiętam, na dwutygodniowe czuwania maryjne do Częstochowy, za które płacą również rodzice weselni. A więc zwycięska para ma atrakcję niesamowitą. Kto nie był jeszcze w Radiu Maryja, będzie okazję poznać. Babcia Stasia lubi to radio, ja też go słucham, damy czadu. Proszę Państwa, pary prezentują się w ten sposób. Wychodzicie, będę was wskazywał, pokazujecie karteczkę z napisem prosto w kamerę, jaki taniec tańczyliście, wycofujecie się, goście was nagradzają oklaskami. Para, która otrzyma najwięcej takich oklasków, wygrywa. Na końcu Państwo młodzi stwierdzą, która para otrzymała najwięcej oklasków. Proszę bardzo, rozpoczynamy od pary po prawej stronie. Wychodzicie z kartką do kamery i pokażcie się wszystkim gościom teraz. Ale wyjdźcie na środek, pokażcie się gościom. Proszę Państwa, okrzyk! Oj, chyba was nie pokochali, niestety. Para numer dwa. Proszę bardzo, wychodzimy z karteczką, pokażcie. I pokażcie się gościom. Dziękujemy. Kolejna para. Karteczka do kamery. Tylko nie ruszajcie karteczki, trzeba przeczytać. Okrzyk! Para numer cztery. Zapraszamy Kuba. Wytańczyliście rock'n'rolla, przypominam. Jak się Państwu podobali? Kolejna para. Jana z dżungli Tarzan. Dziękujemy. Kolejna para. Karteczka. Trzymamy karteczkę. Tańczyli taniec taniec brzucha. Indie. Jak się podobali? Nie kochali was goście, też widzę. Kolejna para. Hip-hopowcy z Szamotu. Prosta droga. Dziękujemy. Wracajcie. Desperado i jego blondyna.
Jak się podobali? Dziękujemy. I ostatnia para. Tańczyli dla nas gorącą brazylijską sambę. Pokażcie się. Proszę Państwa, gdyby to była osoba duchowna, niezależna, taka krótko patrząca na wszystko, na pewno wybrałaby od razu parę, która miała najgłośniejszy okrzyk. Ale my musimy przekonać się, czy Państwo młodzi naprawdę dobrze słyszą i dobrze wybierają. Para wygrywa flaszeczkę wódki, dwa tygodnie z babcią Stasią w Radiu Maryja, za wszystko płacą rodzice weselni. Ale jazda będzie naprawdę. Tam chyba zwariujemy na koń, do końca. Proszę Państwa, a więc wybieracie parę, która waszym zdaniem wygrała ten konkurs. Pan młody, pani młoda, zastanowili się już? Jesteście gotowi?
Tak.
Więc waszym zdaniem, kto wygrał w konkursie tańca dwa tysiące czternaście?
Jest jedna rzecz, dla której warto żyć. Hip-hop!
Czyli Jola i Jarek, zapraszamy na środek sali. Wielkie brawa!